12 miesięcy na odstąpienie od umowy zawartej na odległość? Zobacz, kiedy jest to możliwe. Za nami okres świąteczny, więc pewnie wielu z Was trafiło już na informacje dotyczące tego, w jaki sposób w terminie 14 dni konsument może odstąpić od umowy zawartej na odległość. Czy wiesz jednak, że są sytuacje, w których okres ten zostanie przedłużony aż o 12 miesięcy? Standardowo konsument, który zawarł umowę na odległość lub poza lokalem przedsiębiorstwa, może w terminie 14 dni bez podawania przyczyny odstąpić od takiej umowy. Jeżeli do zawarcia umowy doszło w miejscu zamieszkania konsumenta podczas niezapowiedzianej wizyty przedsiębiorcy, wówczas termin ten ulega przedłużeniu do 30 dni. Jednym z podstawowych obowiązków przedsiębiorcy w relacji z konsumentem jest poinformowanie konsumenta o prawie do odstąpienia od umowy zawartej na odległość bez podawania przyczyny. W sytuacji, kiedy przedsiębiorca nie poinformuje konsumenta o możliwości odstąpienia od umowy zawartej na odległość, wówczas termin ten ulega przedłużeniu o 12 miesięcy. Daj znać, czy o tym wiedziałeś. A po więcej takich informacji zostaw obserwację.